Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dzisiaj nietypowo jestem sam i trochę dziwnie się czuję. Nie, nie tylko dlatego, że nie ma Roberta Kozaka, tylko mam wrażenie, że cofnąłem się kilka lat i znalazłem się w innych czasach. Otóż w budynku Ministerstwa Sprawiedliwości doszło dzisiaj do spotkania przedstawicieli PiSu z przedstawicielami Platformy Obywatelskiej. Przyjaciele z dwóch stron politycznej sceny spotkali się po siedmiu latach. Bohater tego spotkania jest dzisiaj z nami, pan minister Jarosław Gowin. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
To było tak jak w dwa tysiące piątym roku, kiedy zaczynaliście rozmawiać, czy kiedy kończyliście?
Nie, nie. Tak jak w dwa tysiące piątym roku już, tak już nigdy nie będzie. To jest inny PiS, to jest także inna Platforma. Te dwie partie poszły w zupełnie różnych kierunkach i wydające się przewidzieć w przyszłości, ja nie wyobrażam sobie ścisłej politycznej współpracy, na przykład koalicji. Natomiast w naszych relacjach mam nadzieję, że jest szansa na osiągnięcie normalności, a normalność polega w polityce na tym, że się spieramy tam, gdzie się różnimy, ale tam, gdzie są sprawy ważne z punktu widzenia ogółu Polaków, tam szukamy porozumienia. Deregulacja jest to właśnie takim punktem, w którym wierzę, że Platforma, PiS, może także inne partie mogą się spotkać.
A premier wiedział o tym, że pan się spotyka z przedstawicielami PiSu?
Ja nie jestem indywidualnym posłem, tym bardziej nie jestem osobą prywatną, jestem ministrem rządu Donalda Tuska. Rzecz jasna, poinformowałem go. Zresztą w spotkaniu wzięło udział także grono paru jego najbliższych współpracowników, przede wszystkim pan minister Arabski, ale także minister Jasser, odpowiedzialny w kancelarii za deregulację, czy minister Berek, szef Rządowego Centrum Legislacyjnego, więc ta reprezentacja rządowa była na stosunkowo bardzo wysokim poziomie.
Premier nie obawiał się tego, no bo to jednak duża y, zmiana. Pamiętam, kiedy w dwa tysiące szóstym roku Donald Tusk, jeszcze wtedy nie premier, tylko szef Platformy, tłumaczył wszystkim posłom, rozumiem, rozumiem, że panu y, i senatorom, rozumiem, że panu również, że kiedy PiS mówi białe, to my musimy mówić na pewno czarne.
No, ja myślę, że to nie jest podejście typowe tylko dla partii opozycyjnej, jaką wówczas była Platforma, bo mówiąc szczerze, do momentu ogłoszenia przez Jarosława Kaczyńskiego poparcia dla projektu deregulacji, to miałem wrażenie, że dokładnie w poczynaniach polityków PiS dominuje ta postawa na złość mamie, odmrożę sobie uszy, wszystko co związane z...
No ale zostali tylko uczniami Donalda Tuska, który jest jednak prekursorem tej metody na polskiej scenie.
No, nie jestem pewien, czy to jest w ogóle jakiekolwiek prekursorstwa, jak się studiuje historię polityki, nie doktryn politycznych, bo w doktrynach, na, na poziomie doktryn to wszystko ładnie wygląda, natomiast jak się studiuje realną politykę, jak się przygląda, co robił na przykład niewątpliwy mąż stanu, jakim był Churchill, to mam wrażenie, że to jest jedna z takich typowych technik politycznych. Natomiast wracając do pańskiego pytania, nie wiem, Donald Tusk postawił mi w swoim expose zadanie poszerzenia wolności gospodarczej, zwłaszcza ograniczenia liczby zawodów regulowanych i daje mi całkowicie wolną rękę w tej sprawie.
Nie ma pan żadnych obaw, że to może jakoś zagrozić pańskiej pozycji, pańskiej sytuacji?
Jak ktoś się boi, jak ktoś jest strachliwy, to nie idzie do polityki.
Mhm. A niedawno w prasie pojawiają się takie e, jakieś komentarze, że pańska pozycja rośnie, że jest pan e, człowiekiem numer dwa w Platformie Obywatelskiej. Wiem, że jak powtarzam, to tylko panu szkodzę, no ale taka...
Hmm. No jasne, to takie opinie są zawsze pocałunkiem śmierci w każdej partii. Ja robię swoje. Jestem ministrem sprawiedliwości, mam do końca kadencji doprowadzić do skrócenia o jedną trzecią czasu orzekania w sądach. Mam zderegulować przynajmniej połowę zawodów reglamentowanych. Liczę, że z tego rozliczać mnie będą władze partii, sam premier, a przede wszystkim wyborcy w roku dwa tysiące piętnastym.
Jeszcze zanim porozmawiamy o samej deregulacji, to jeszcze chwilę o, o, o Platformie. Grzegorz Schetyna, jak rozumiem, człowiek do tej pory uważany za numer dwa, który był tutaj zresztą,
Człowiek numer dwa, bezapelacyjnie numer dwa, to w ogóle jest bezdyskusyjne. To jest człowiek o ogromnych zasługach dla Platformy, ale też człowiek o, o bardzo dużych wpływach, także dzisiaj.
tenże człowiek, który zresztą był dwa tygodnie temu tutaj e, naszym gościem, powiedział niedawno, kilka dni temu, że wierzy, że Donald Tusk dotrzyma słowa, czy nie wycofa się z deklaracji, że nie będzie kandydował na, e, na szefa partii. A pańskie zdanie jakie jest?
Myślę, że kiedy Donald Tusk wypowiadał te słowa, to mówił to całkiem na serio, ale w polityce nigdy nie jest się panem, do końca panem własnego losu.
Mhm.
Nie wiadomo, kiedy będą wybory wewnątrzpartyjne. Jeżeli to będzie czteroletnia kadencja władz partyjnych, to dopiero za dwa lata. Ale ja wyobrażam sobie taką sytuację, że będzie silna, oddolna presja na Donalda Tuska, aby ponownie wystartował, bo wiele osób będzie widziało w nim jedynego polityka zdolnego scalić całą Platformę.
To oczywiście jest bardzo prawdopodobne, ale gdyby było inaczej, to wtedy co?
No, gdyby było inaczej, to wtedy myślę, że wielu polityków odkryłoby buławy w swoich plecakach.
A y, obecny minister sprawiedliwości co by odkrył w swoim plecaku?
Nie, nie, i mówię to z pełną świadomością, nie krygując się ani nie uprawiając żadnej, żadnej gry politycznej. Ja jestem prawoskrzydłowym. W związku z tym wiem, że Teoretyczne objęcie przeze mnie funkcji przewodniczącego Platformy doprowadziłoby do rozpadu partii.
Mhm.
Tak samo jak doprowadziłoby do rozpadu partii, gdyby na przykład przewodniczącym został ktoś wyrazisty przedstawiciel lewego skrzydła, dajmy na to Bartosz, Bartosz Arłukowicz. Liderem takiej szerokiej, wielonurtowej partii, jaką jest Platforma, musi być, być ktoś z centrum.
A co zrobi człowiek z prawej strony Platformy, kiedy dojdzie do całkiem prawdopodobnego sojuszu, który jest przepowiadany przez rozmaitych analityków Platformy z ruchem Palikota?
To zależy, co rozumieć pod słowem sojusz. Jeżeli głosowanie w niektórych sprawach wspólne, nawet wbrew koalicjantowi, na przykład w sprawie podniesienia i zrównania wieku emerytalnego, to nie widzę tutaj żadnego problemu. Znaczy uważam, że w tak fundamentalnie ważnych z punktu widzenia przyszłości Polski sprawach można głosować z każdym, można i należy szukać jak najszerszego porozumienia. Sojuszu rozumianego jako koalicja po prostu sobie nie wyobrażam.
No właśnie, gdyby do tego doszło. No, macie niewielką e, przewagę w parlamencie. No może tak się zdarzyć, że dojdzie do jakichś pojedynczych odejść. Wystarczy, że, wystarczy, że trzy kolejne osoby gdzieś tam w wyniku lokalnego konfliktu odejdą. Wtedy powstanie pytanie, co robić, co robić dalej.
Do koalicji z Januszem Palikotem nie dojdzie. W Platformie jest zbyt wiele osób i to nie tylko na tym prawym skrzydle, dla których Janusz Palikot jest politykiem tak niewiarygodnym, że nie wyobrażają sobie możliwości jakiejkolwiek koalicji z nim.
Czy pan wolałby w takiej sytuacji, gdyby, gdyby się stracili większość, wcześniejsze wybory czy koalicję?
Wtedy najlepszym rozwiązaniem byłyby wcześniejsze wybory.
One są prawdopodobne, bo takie plotki też chodzą, że Donald Tusk rozważa to, żeby na jesieni wyjść z trudnej sytuacji ofensywnie i zaproponować nowe wybory.
Nie. No, po pierwsze trzeba pamiętać o konstytucji. Przedterminowe wybory mogą być wtedy, kiedy albo się nie uchwali budżetu, albo kiedy jest odpowiednia większość w Sejmie. Moim zdaniem oba warunki będą dosyć trudne do spełnienia, natomiast z całą pewnością mogę powiedzieć, że nie ma żadnych planów, żeby doprowadzać do przedterminowych wyborów. Przeciwnie, chcemy rządzić w sposób stabilny, ale konsekwentny do końca kadencji, bo to jest ta kadencja, kiedy wierzę, że tak jak za rządów Margaret Thatcher, ta druga kadencja poświęcona jest na głębokie, dobre reformy. Widzę sceptycyzm.
Chciałbym też, chciałbym też, chciałbym też wierzyć. Zmieńmy na chwilę temat. Szczur biurowy, nasz stały komentator tego programu, zadał panu takie pytanie.
Ja nie o sprawiedliwość dzisiaj chciałem pytać, ale to będzie pytanie katolika do katolika. Panie ministrze, czy pan popiera ostatnie działania względem Kościoła katolickiego? No, wycofanie katechezy ze szkół w przyszłym roku. Konkretnie rozporządzenie pani minister Szumilas o obcię- obcięciu funduszy na katechetów. Dalej. Kwestia funduszu kościelnego i wszystkiego, co się wokół tego dzieje. No i kwestia podatku kościelnego, taka propozycja padła. Wszyscy wiemy, jak na zachodzie Europy wyglądają kościoły właśnie przez ten podatek. Zeświecczenie, laicyzacja, jakkolwiek to nazwiemy. Diabeł macha ogonem. Panie ministrze, czy pan popiera te działania? Przecież to nie chodzi o to, żeby kler miał samochody. Tylko chodzi o to, żeby była prowadzona akcja charytatywna, duszpasterstwo i katecheza. Przecież to chodzi o przyszłość. Czy pan minister popiera działania? Aha, ja nie chciałem żadnych okrągłych słów usłyszeć. Prosta piłka, panie ministrze. Jeżeli, no, piłka. Panie ministrze, tak czy nie? Czy popiera pan, czy nie popiera pan? Żadnych okrągłych słów.
Prosta piłka.
Rozczaruję szczura biurowego, bo jednak nie wiem, czy to będą okrągłe słowa, ale jednak tych słów musi być trochę więcej niż proste tak lub nie, bo każdy z tych przypadków wymaga osobnej, krótkiej analizy. Katecheza w szkołach oczywiście powinna być, dlatego że tego domaga się większość rodziców, to są ludzie, którzy płacą podatki i to z naszych podatków utrzymywane są szkoły. Jak większość chce katechezy, a chce, to ona się powinna tam znajdować. To jest elementarna kwestia wolności Polaków. Kwestia druga, podatek kościelny. No nie jest to tak proste, jak pan Szczur biurowy przedstawia. Przypomnę, że ten postulat wprowadzenia podatku kościelnego wyszedł w tamtym roku ze strony episkopatu, tylko biskupi mówili o jednym procencie, minister Boni mówi o trzech dziesiątych procenta. Może uda się tutaj znaleźć jakieś rozwiązanie.
Co stanowi pewną różnicę.
I teraz to jest, stanowi to pewną różnicę, ale ja powiem tak, że jako katolik, właśnie tutaj zwracam się do Szczura biurowego, jako katolik uważam, że lepiej jest, jeżeli Kościół korzysta z pieniędzy, które są źródłem czy, czy wyrazem pewnej solidarności ze strony członków Kościoła, niż jeżeli bierze pieniądze z budżetu. Nawiasem mówiąc, to samo dotyczy innych kościołów, bo przecież fundusz kościelny to środki przeznaczane nie tylko na Kościół rzymskokatolicki. No i właśnie na koniec to pytanie o fundusz kościelny. Właściwie pośrednio już Odpowiedziałem. Ja uważam, że nie ma nic nagannego w tym, żeby Fundusz Kościelny istniał nadal. Natomiast można się zastanowić, czy nie jest pora na rozwiązania lepsze, nowocześniejsze w dobrym tego słowa znaczeniu, bo rozumiem, że i dla pana Szczura Biurowego, i dla mnie słowo nowoczesność niekoniecznie musi się kojarzyć pozytywnie.
No tak, e, ale ten bardziej nowoczesne rozwiązania to właśnie taki, e, taki podatek?
Do rozważenia jako punkt wyjścia w dialogu z kościołami.
Czy to jest...
Jeszcze raz kładę nacisk na tę liczbę mnogą.
Mhm.
Wiem, że tutaj dużo więcej powodów do obaw mogą mieć kościoły mniejszościowe, bo one w proporcji do liczby członków dużo, że tak powiem, szczodrzej są obdarowywane z funduszu. Nie obdarowywane, bo to złe słowo, ale no, dużo więcej proporcjonalnie środków płynie do tych kościołów niż do kościoła katolickiego.
A nie czuje pan pewnej niezręczności w tym, że minister Boni, czy ktokolwiek inny, czy inni przedstawiciele rządu najpierw nie spotkali się z przedstawicielami Kościoła czy kościołów, żeby porozmawiać? Sprawa jest delikatna, rola Kościoła w Polsce jest specjalna. To nie jest od taka instytucja, tu się pewnie zgodzimy.
Mhm. Oczywiście.
Czy nie, czy nie lepiej byłoby, gdyby jednak najpierw przedstawiciele rządu porozmawiali nieoficjalnie, posądowali, ponegocjowali, a potem to ogłaszali publicznie?
Zapewne będziemy o tym rozmawiać na jutrzejszym posiedzeniu Rady Ministrów. Ja gdzieś tylko dzisiaj w wolnej chwili rzuciłem okiem do internetu i tam um, widziałem takie streszczenie wypowiedzi ministra Boniego, który powiedział, że um, przedstawiciele Kościoła znali założenia um, tego projektu. Oczywiście można dyskutować, czy fortunne było umieszczenie tego projektu w internecie równolegle do rozmów prowadzonych z biskupami, ale
No właśnie. Pańskim zdaniem to było niefortunne?
ja wiem, dlaczego Michał Boni to zrobił. Michał Boni jest człowiekiem szalenie uczulonym, zwłaszcza po sprawie akta, na transparentność.
Dlaczego?
I sądzę, że po prostu obawiał się, że ten projekt może i tak wycieknąć gdzieś bokiem, a to byłaby sytuacja dużo bardziej niezręczna.
No ale domyśla się pan, że strona kościelna nie przyjęła tego z radością jako gestu dobrej woli.
A pierwsze reakcje strony kościelnej były dużo bardziej zniuansowane, bo pojawiły się także głosy zaskoczenia w sensie pozytywnym. Zdaje się, że część przedstawicieli Kościoła obawiała się, że rząd zamierza po prostu zlikwidować fundusz kościelny. Koniec, kropka. Nie. To jest otwarcie pola do dialogu. Jaki będzie efekt? Zobaczymy. Moim zdaniem w tym rządzie nie ma nikogo, kto chciałby Kościołowi wyrządzić krzywdę, nawet jeżeli nie wszyscy muszą być przekonani do tego, do czego ja i pan Szczur Biurowy jesteśmy głęboko przekonani, czyli do tego, że to Kościół troszczy się o zbawienie naszych dusz, to Kościół wychowuje nasze dzieci i formuje nasze sumienia. Ja sam byłbym na pewno człowiekiem nieporównanie gorszym, gdybym tej formacji nie podlegał.
A czy nie jest tak, że to jest taka kolejna Kolejny temat, którym mamy się zająć, o którym mamy dyskutować, także tutaj w tym programie, tak jak in vitro, tak jak ustawa o związkach partnerskich, która ma zająć naszą uwagę, żeby lud miał o czym dyskutować, żeby pan Gowin mógł się wypowiedzieć, wypowiedzieć, żeby pani Kidawa-Błońska mogła się z panem pospierać, żebyśmy się tym wszyscy nacieszyli, żeby dziennikarze w programach mieli o czym gadać, ale żeby przypadkiem nikt nie rozmawiał o tym, co trzeba naprawdę dzisiaj w Polsce zrobić, żeby przypadkiem minister Rostowski nie musiał wprowadzać zbyt wielu, zbyt wielu reform.
Hmm. Ja rozumiem takie podejrzenia płynące z takiej makiawelicznej wizji polityki, ale jeżeli już miałbym...
Po pięciu latach obserwowania tego rządu, to ja rozumiem, że pan nie rozumie.
<laughs> No ja, ja akurat w Machiavellim widzę nie tylko mistrza cynizmu politycznego, ale też wielkiego myśliciela republikańskiego. Natomiast jeżeli by się trzymać tej konwencji takiego makiawelizmu dla ubogich, takiej ludowej, potocznej interpretacji Machiavellego, to bym powiedział,
Tak tego się, kiedy się, tak, taką, którą ma się w głowie, kiedy się patrzy na ostatnie pięć lat rządów Donalda Tuska.
tak jest. No, tutaj pozostajemy przy własnych zdaniach, natomiast chcę powiedzieć, że gdyby patrzeć z punktu widzenia kalkulacji politycznych, to Kościół jest instytucją zbyt potężną, żeby od tak zadzierać z biskupami dla taniego chwytu medialnego.
No, są, jest, jest elektorat Palikota dwanaście procent, który jest cenny dla Platformy, a jest przecież w odwodach Jarosław Gowin, który się przeciwstawi, a potem premier zdenerwowany walnie pięścią w stół i powie, że nie, nie będziemy tu nic robić, bo szanujemy Kościół.
To na pewno tak nie jest. No i
Ale tu się pogra, tam się pogra.
nie, Michał Boni, Michał Boni przedstawił co prawda tę propozycję w imieniu swoim, ministra administracji, czyli partnera dla Kościoła w ramach no, komisji. Natomiast z całą pewnością to były propozycje skonsultowane jakoś z premierem, chociaż nie, nie konsultowane z innymi członkami rządu, ale to na razie jest propozycja położona na stół, nie chcę powiedzieć, że negocjacyjny, bo to Kościół nie jest siłą polityczną, z którą się negocjuje, ale na stół, który dzieli bądź łączy partnerów dialogu.
Za kilka, za trzy tygodnie minie, minie druga rocznica katastrofy smoleńskiej. Czy pańskim zdaniem to nie jest już najwyższy czas, żeby w Warszawie stanął pomnik prezydenta, który zginął na służbie, prezydenta, którego każdy z nas może oceniać inaczej, ale który zginął pełniąc służbę dla kraju?
Ja akurat wielokrotnie mówiłem o tym, co doceniam w dziedzictwie, w dorobku Lecha Kaczyńskiego i myślę, że ten pomnik już dawno by stał w Warszawie, gdyby nie nadmierne upolitycznienie. Teraz ja się mogę mocno uderzyć w pierś, to upolitycznienie było także po naszej stronie, po stronie Platformy, ale akurat w tej sprawie to z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że dużo więcej takiej zaciekłości politycznej i być może nieuświadamianego Upartyjniania dziedzictwa posmoleńskiego, zwłaszcza dziedzictwa po Lechu Kaczyńskim, było po stronie naszych oponentów.
No, ale też powiem, przyznajmy szczerze, że byli prowokowani do tego. No to nie służby, którym zlecały prezydenci z PiSu, czyściły znicze i zbierały tulipany z ulic Warszawy.
Byli prowokowani. Oczywiście, że byli prowokowani. No tak, ale to też nie, ale to też nie służby w, malowały transparenty typu Komorowski.
Co było rzeczą bardzo poruszającą.
No.
To prawda, ale też nie, ale też nie malował tego, też nie malował tego przewodniczący, też nie robili tego pewnie na zlecenie prezesa PiSu.
Na zlecenie zapewne nie, ale jakoś pod szeroko rozumianymi sztandarami. A teraz nie chcę, nie, nie chcę wchodzić, bo ja nie jestem mieszkańcem Warszawy, więc trudno mi się wypowiadać.
Ale co do pomnika, czy pa, pańskim zdaniem on powinien stanąć?
Mogę się wypowiedzieć jako mieszkaniec Krakowa. Gdyby tam była taka inicjatywa, poparłbym tę inicjatywę z pełnym przekonaniem, tak jak poparłem i zaangażowałem się w inicjatywę budowy pomnika pułkownika Kuklińskiego, też wielkiego bohatera Polski.
Czy w sprawie wyjaśniania tej katastrofy coś, czegoś jeszcze nowego się dowiemy? Czy pan oczekuje, że prokuratura nam wyjaśni jeszcze coś, czego nie wiemy? Czy pan ma jakieś pytania, na które chciał pan by znaleźć odpowiedź?
Jeżeli pan mnie pyta, czy oczekuję wyjaśnienia czegoś dodatkowego co do przyczyn, to powiem szczerze nie. Wydaje mi się, że to, co dało się ustalić, już wiemy. Dla mnie ta katastrofa była splotem długoletnich zaniedbań, nieszczęśliwych splotów okoliczności i być może też jakichś błędnych decyzji przy organizacji samej wizyty bądź w trakcie przebiegu samej wizyty. Ale to ostatnie pytanie to jest pytanie do prokuratury. Jestem ministrem sprawiedliwości, nie powinienem wypowiadać się w taki sposób, który pod jakimkolwiek kątem mógłby być odbierany jako nacisk na prokuratorów.
Są wnioski rodzin o ekshumację. Decyzja, zdaje się, jest w rękach pańskiego kolegi Bartosza Arłukowicza. Czy z czego wynikają wątpliwości co do tego, czy wydać taką zgodę, jeśli rodziny z jakichkolwiek powodów tego,
Jeśli rodziny z jakichkolwiek powodów chcą ekshumacji, to należy tę ekshumację przeprowadzić.
tego potrzebują? Mhm. Wracając do, wracając do, do tego, o czym mówimy od, w ostatnim czasie też dzięki panu, czyli deregulacji, czym, patrząc dzisiaj na to, pańskim zdaniem ta cała historia się skończy? Na co pan liczy? Jaki jest pański cel taki realistyczny? Nie co pan marzy, tylko czym może to się skończyć?
Jest po raz pierwszy, tak, ale ja myślę, że tak realistycznie patrząc, jest po raz pierwszy od wielu lat szansa na to, że ponad podziałami partyjnymi, co nie znaczy, że w konsensusie, uda się przeprowadzić dobre reformy, głębokie i bolesne dla pewnych grup zawodowych. To nie ulega wątpliwości, ale takie reformy, które poszerzają przestrzeń wolności gospodarczej, które prowadzą do Obniżenia wielu nieracjonalnie, a nawet powiedziałbym nieuczciwie zawyżanych cen, do podniesienia jakości usług, do spadku bezrobocia i wreszcie do wzrostu innowacyjności, konkurencyjności gospodarki.
Mhm.
Ja sam też jako przedsiębiorca przez poprzednie dwadzieścia lat miałem takie poczucie, że się duszę. Duszę w nadmiarze ingerencji biurokratycznych, niejasnych przepisów. Ja oczekuję na deregulację i na poszerzenie wolności gospodarczej jak na haust świeżego powietrza.
My wszyscy tego oczekujemy od pięciu lat, szczególnie tego oczekujemy i doczekać się e, ciągle nie możemy, ale może tym razem chociaż częściowo to, tego więcej powietrza wpłynie.
Tak jak powiedziałem, moim zdaniem Donald Tusk jest duża szansa na to, że Donald Tusk pójdzie drogą Margaret Thatcher.
Mhm.
Margaret Thatcher, jak się przyjrzeć jej biografii, to w pierwszej kadencji też koncentrowała się przede wszystkim na łapaniu przyczółków, na budowaniu takiej silnej pozycji. Druga kadencja to był ten czas tych głębokich reform, dzięki którym przeszła do historii.
A pan naprawdę w to wierzy, jak pan zna Donalda Tuska?
Ja nie chcę, nie chcę mówić, że ktokolwiek z nas, członków obecnego gabinetu, ma szansę przejść do historii, ale jeżeli przeprowadzimy reformę emerytalną, jeżeli przeprowadzimy deregulację, to ja myślę, że w dwa tysiące piętnastym roku będę mógł e, otwarcie spojrzeć wyborcom w oczy i powiedzieć, co obiecał, to starałem się zrobić.
A co pan zrobi, co zrobi rząd, kiedy taksówkarze, protestując przeciwko pańskim reformom pierwszego dnia Mistrzostw Europy w piłce nożnej zablokują Warszawę? To
Nie wiem, co zrobi rząd. Akurat to jest sprawa kompletnie marginalna. Media się na tym skoncentrowały, ale wśród tych czterdziestu dziewięciu zawodów po pierwsze taksówkarze są stosunkowo mocno zderegulowani, bo proszę sobie przypomnieć, że w poprzedniej kadencji zlikwidowaliśmy limit koncesji. W, także to jest sprawa bez zna-, żadnego znaczenia z punktu widzenia gospodarki. Prawdziwe wyzwanie to są na przykład takie grupy zawodowe jak pośrednicy nieruchomości czy zarządcy nieruchomości. Liczne grupy zawodowe, tam powinno być dużo więcej miejsc pracy. Przykładowo w Polsce no, rękami, nogami.
ci bronią się rękami i nogami i będą, i będą się bronić.
W, dzisiaj podczas spotkania mam nadzieję, że koledzy z PiSu mi nie wezmą tego za złe. Jeden z, z nich, nie, koledzy, koledzy, a być może w, w sprawie deregulacji także partnerzy.
Przyjaciele z PiSu.
W, jeden z nich opowiadał historię, jak na spotkaniu pośredników nieruchomości, w którym uczestniczyła blisko, bliska mu osoba, robiono zrzutkę na to, żeby organizować jakąś akcję przeciwko mnie. W, mam świadomość, że opór będzie bardzo silny, metody będą nieczyste, wygra silniejszy.
Zobaczymy, kto wygra. Dziękuję bardzo. Jarosław Gowin, minister sprawiedliwości, był naszym gościem. Zakończyliśmy z przytupem. Dziękuję.